Otwieram podręczniki na stronie dwieście dwudziestej siódmej i robimy zadanie pierwsze. Obok narysowano graniastosłup prosty trójkątny A B C D E F. Wypisz jego podstawy i ściany boczne. Które krawędzie są równoległe do krawędzi A D, które ściany są prostopadłe do ściany D E F. No to najpierw podstawy sobie wypiszemy. Przypominamy, że podstawy muszą być do siebie równoległe, muszą być identycznymi wielokątami, a ściany boczne muszą być prostokątami. To żeby te wszystkie warunki były spełnione, no to podstawami muszą być te trójkąciki. No i zgadza się, no bo y, mówiliśmy sobie, że nazwa graniastosłupa pochodzi od jego podstawy. Graniastosłup prosty trójkątny, czyli w podstawie ma trójkąty. Podstawy to ten trójkąt, czyli trójkąt A B C. Zaczynamy od obojętnie którego wierzchołka, ale czytamy odwrotnie do wskazówek zegara. A B C. Czyli podstawy to A B C i D E F. To mam podstawy i teraz ściany boczne. Czyli ściany boczne to są te pozostałe ściany. No to po kolei. To jest ściana boczna. Jak ona się nazywa? A, B, E, D. A, B, E, D. Odwrotnie do wskazówek zegara. Kolejna ściana to ta B, C, F, E. B, C, F, E. To są dwie ściany boczne na razie. I jeszcze jest trzecia ściana boczna, która jest z tyłu. Jak ona się nazywa? A, C, F, D. A, C, F, D. Dobrze, to to już wypisaliśmy. Teraz, które krawędzie są równoległe do krawędzi A D? No to gdzie mamy krawędź A D? Szukamy. Krawędź A D jest tu, no to które są równoległe? No oczywiście do A D równoległa będzie B E i równoległa będzie F C. Czyli piszemy B E, kolejność tutaj nie ma znaczenia, B E albo E B i F C. Piszecie oczywiście pełnym zdaniem, tak? No i ostatnie, które ściany są prostopadłe do ściany D E F? Gdzie mamy ścianę D E F? To jest to. A przecież mówiliśmy sobie, może na rysunku tego nie widać, ale mówiliśmy, że wszystkie ściany boczne w graniastosłupie prostym są prostopadłe do podstaw. A to jest podstawa, czyli wszystkie ściany boczne będą prostopadłe do niej. Znowu musicie sobie wyobrazić, że siedzicie po prostu w środku takiego, mm, taki pokój jest w takim kształcie, siedzicie w środku i yy, Wszystkie ściany boczne byłyby prostopadłe do i do podłogi, i do sufitu. Jakbyście przyłożyli sobie ekierkę, to na pewno tam byście mieli kąt prosty. Jeśli macie coś w takim kształcie, albo nie wiem, no możecie mieć nawet kawałek, kawałek masła w takim kształcie i byście sobie ym, zobaczyli, że tam faktycznie jest kąt prosty wszędzie pomiędzy ścianą boczną a podstawą. Mamy tam kąt prosty. Czyli do podstawy są prostopadłe wszystkie te ściany boczne. Czyli wszystkie ściany oprócz tej yy, drugiej podstawy, bo one są do siebie równoległe. Więc ta ściana A B E D będzie prostopadła. Potem ta ściana, czyli B C F E i ta ściana z tyłu, czyli A C F D. A C F D. Ok, koniec zadania.